Witam serdecznie na kanale Pyszny Zakątek. Dziś kolejna inspiracja, doskonałe połączenie smaków. Krem z serka mascarpone i delikatne parzone ciasto. Mam tu na myśli eklerki. Składnik jak zwykle znajdziecie pod filmem, a teraz przechodzę do wykonania. Rozpuszczam masło na małym grzaniu i dolewam wodę. Kiedy składniki się już dobrze rozpuszczą, są gorące, dosypuję mąkę jednorazowo i szybko mieszam do uzyskania zwartej masy. Jeszcze chwilę podgotowuję, następnie ciasto przekładam do drugiej miski, żeby szybciej ostygło i lekko rozbijam mikserem. Kiedy będzie już chłodne, stopniowo dodaję jajka i ubijam mikserem. Na koniec dodaję jeszcze szczyptę soli, lekko przemieszam i ciasto jest gotowe. Szykuję rękaw cukierniczy z dosyć dużą końcówką i na uszykowaną wcześniej wyłożoną papierem blaszkę wyciskam około 18 sztuk takich podłużnych ciasteczek. Piekarnik rozgrzewam do 180 stopni i piekę 45 minut. Po upieczeniu ciastka odkładam na kratkę do wystudzenia i kroję nożem do chleba. Teraz krem. Nic prostszego jak serek mascarpone i śmietana 30% z dodatkiem 2 łyżek cukru pudru. Można oczywiście dołożyć więcej cukru według uznania. Ubijam na sztywną masę, ale też nie za długo, ponieważ może zrobić nam się masełko. Następnie znowu szykuję rękaw cukierniczy z taką końcówką ozdobną i nadziewam eklerki, tak jak widać na załączonym filmie. Na koniec posypuję cukrem pudrem, polewam czekoladą, posypuję startą czekoladą albo piankami Marshalla, tak jak jest u mnie w filmie. Eklerki można wstawić jeszcze na godzinkę do lodówki, będą bardziej zwięzłe. Smakują wybornie, nie są za słodkie, mogą naprawdę stanowić fajną ozdobę stołu. Dziękuję i zapraszam serdecznie.